Mój pokój już jest gotowy. Nie mogę uwierzyć, że wreszcie to się stało. I w dzisiejszym odcinku zobaczycie room tour nowego, wyremontowanego pokoju. A poza tym zobaczycie też reakcję domowników na to, co tu się stało. Chcesz zobaczyć łazienkę?
Nie dotykaj mnie!
Ciekawa jestem, jak długo będziesz w stanie ten pokój utrzymać w takiej czystości.
To jest pokój dla babci, ale dla takich dużych, no i takich, żeby nie było różowego.
I dowiecie się, czy spełniłam wszystkie, tak naprawdę nierealne, warunki postawione przez mamę, aby w ogóle do tego remontu doszło.
Po drugie, średnia na koniec pierwszej klasy szkoły średniej ma wynosić pięć zero.
Oglądajcie. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że ten pokój jest wreszcie skończony. Może tego tak po mnie nie widać, bo jestem zmęczona, ale to dlatego, że ten remont trwał tak długo. Na szczęście już jest koniec. Miał on wiele etapów, zaczynając od tego, że rodzina zupełnie zhejtowała mnie za to, co sobie pomyślałam, no ogólnie moje inspiracje odnośnie tego pokoju.
Ty naprawdę chcesz taki pokój?
Tak.
A ty ile masz lat?
Jestem starsza od ciebie.
Wow, i masz taki dziecinny pokój sobie wybrałaś?
On nie jest dziecinny, on jest nowoczesny i kreatywny. Potem ciężko było przekonać mamę do tego, żeby w ogóle zgodziła się na ten remont. No a jak już się zgodziła, to postawiła swoje warunki.
Po pierwsze, ogarniasz porządek w całym domu. Po drugie, średnia na koniec pierwszej klasy szkoły średniej ma wynosić pięć zero. I po trzecie, najważniejsze, będę miała decydujące zdanie dotyczące każdej kwestii remontu.
A czy udało mi je się spełnić? Tego dowiecie się dopiero na koniec. Niestety, jak już porałam się z rodziną, z mamą i ze wszystkimi, no to musiałam uporać się z samą sobą, bo miałam mnóstwo najróżniejszych, najdziwniejszych pomysłów na to, co chcę mieć w tym pokoju i w ogóle nie mogłam ich jakoś zgromadzić i czegokolwiek wymyślić. Wtedy pojawili się Iza i Jędrzej z pomocy projektowej, którzy zebrali moje pomysły, zaprojektowali cały ten pokój, zaczynając od kolorów, doboru podłogi, kafelków i skończywszy na meblach, no oraz różnych sprytnych rozwiązaniach. Projekt był szczególnie trudny, no bo nie dość, że mam pokój tak naprawdę na strychu, no to jeszcze wymagał wielu zmian, szczególnie w łazience. Projekt trwał bardzo długo. Na początku w ogóle nie było widać efektów. Wiadomo, tylko pomalowane ściany, podłoga i to tyle. Można się było załamać. Przypominam, że wtedy cały czas mieszkałam w pokoju mojego brata, co nie było łatwe. Tak naprawdę ten najważniejszy etap całego remontu zaczął się dopiero na początku wakacji. To było pojawienie się mebli, obrazków i tak dalej.
No, mimo że jest to najważniejszy etap, to też najbardziej stresujący. No bo wiecie, na wizualizacjach i różnych zdjęciach wszystko wygląda ładnie, ale nie masz pewności, jak to wyjdzie w realu. Na domiar złego mnie i mojego rodzeństwa nie było wtedy w domu, a wszystkiego podczas mojej nieobecności pilnowała mama, która nie zgadzała się ze mną w paru kwestiach. Bałam się, że coś zmieni.
Iza, wiesz co, ja bym tutaj jedną rzecz zmieniła. Chciałabym, żeby biurko było w miejscu sofy, żeby to zamienić miejscami, bo sofa będzie miała więcej miejsca, a ja chciałabym widzieć, co się dzieje na monitorze, jak będę wchodziła do pokoju, co?
Po powrocie, na szczęście okazało się, że nic nie zmieniła.
Nie, no ładnie jest, czysto. Ciekawa jestem, jak długo będziesz w stanie ten pokój utrzymać w takiej czystości. Nie wszystkie meble są po mojej myśli, bo inaczej to chciałam, żeby było zrobione i tak się cieszę, zgodziłam się na inne kafelki. Kochanie, będą niebieskie, bo to jest praktyczne rozwiązanie. Zresztą pan już je układa, więc nie ma tematu.
Pan już je układa?
Tak, no na górze.
Ale jak to? Nie, nie.
Ale niebieskie były dużo bardziej praktyczne.
Ale te są ładniejsze.
No, oby tu czysto było po prostu.
Jeśli jesteśmy już w temacie reakcji rodziny na mój nowy pokój, to zobaczcie, co zrobiła Amelka. I jak? Wiem, że trochę się zmienił względem wizualizacji. Tu ściana miała być bardziej szara, a jest taka niebieska jasna. Tu miały być obrazki kwiatów, ale też się zmienił ten wzór. No.
Możesz przestać gadać?
A może chcesz zobaczyć szafę? O, tu jest jeszcze łazienka. Chcesz zobaczyć łazienkę?
Nie dotykaj mnie! Czemu ty mnie ciągle dotykasz? Ciągle masz jakiś problem z rękami, musisz mnie dotykać, tak?
Okej, Amelka, co ty wyprawiasz?
A ja? Co mam zrobić, żeby mieć wyremontowany pokój, co? Mam rozwalić jakąś szafkę, tak jak to Hania zrobiła? Może potrafię ścianę albo rozwalę wszystkie meble.
P S. Mam dla niej złą wiadomość, bo mama powiedziała, że ma już dosyć remontów na kolejne dwa lata. Kacper? Jak to Kacper? No i co, Kacper, jak oceniasz mój nowy pokój?
To jest pokój dla babci, ale dla takich dużych, no i takich, żeby nie było za złe.
Dobra, ale ja jestem dziewczyną i to jest mój pokój.
Dobrze się z mojego pokoju się wyprowadziłaś.
Szczerze współczuję mu, bo musiał czekać aż pół roku, żebym się od niego wyprowadziła i dopiero wtedy będzie mógł zaprosić jakiegokolwiek kolegę do siebie do pokoju. No, a z drugiej strony jestem mu za to bardzo wdzięczna, że wytrzymał i że mnie w ogóle przygarnął do siebie. Gratulacje! Wytrzymaliście moją paplaninę tych wszystkich etapów i wszystkiego. Teraz muszę wam chyba to wynagrodzić room tourem. A więc zapraszam was do mojego pokoju.
Zacznijmy od kanapy, która jest po prostu wspaniała. Nie dość, że wygląda jak taka chmurka albo owieczka, można się na niej oprzeć z każdej strony. Po prostu uwielbiam ją, jest świetna. No i mamy tu też dwa kinkiety, bo będę tą kanapę trochę traktowała tak do czytania, więc te światła będą potrzebne. No ale jak one zgasną, to mogę też sobie oglądać telewizję. Skoro już mówiłam o telewizorze, to proszę bardzo. Tutaj on jest i za nim jest L E D, ale wieczorem Wam dopiero pokażę, jak on świeci. I mamy tutaj wspaniałe rozwiązanie, też wymyślone przez projektantów. Jest to szafa wysuwana. Wcześniej miałam taką okropną, przerażającą wnękę. No, nie dość, że brzydko wyglądała, to jeszcze straszyła. A teraz mogę wszystkie rzeczy umieścić w takiej wysuwanej szafie, która po prostu, no uwielbiam ją, jest niesamowita. No i mam tu jeszcze wybrane przez siebie obrazy. Biurko. No jest to część do nauki, ale o nauce wolę teraz nie myśleć. Jest zdecydowanie większe niż to poprzednie, więc mam tutaj miejsce na e, rozrzucenie różnych <laughs> papierów. Cicho, nie mówcie mamie. I ma też mega świetną fikuśną nogę, taką też kolistą. Mam tutaj dwie półeczki na książki, no i taki z przodu organizer, żeby schować jakieś przybory szkolne i tak dalej. Wybieranie mebli było ciekawym doświadczeniem. Zobaczcie dlaczego. Okazało się, że przy doborze mebli można skorzystać z technologii V R. I takim rozwiązaniem jest VOXBOX. Z wykorzystaniem tej technologii mogłam zobaczyć, jak dane meble będą wyglądały w moim pokoju. Prawie jakby to było na żywo. Mamy tutaj ozdobne rośliny i szczerze trochę się o nie boję i o to, ile wytrzymają, bo wiadomo, że rośliny trzeba podlewać, a ja często o tym zapominam, także liczę, że to przetrwają. Tutaj mam kolejny mebel, w którym mogę przechowywać różne swoje skarby. Tutaj półeczki na książki już są wypełnione, ale mam na dole jeszcze skrytkę, w której mogę coś sobie schować, także będę mogła sięgać po nie, po książki i później czytać sobie na sofie. To łóżko jest jedyne w swoim rodzaju, ponieważ zostało zaprojektowane specjalnie do mojego pokoju. Szczególnie te elementy, tutaj te koła. Dodatkowo jest zdecydowanie większe niż to poprzednie dla mojego komfortu, no bo większe łóżko to więcej miejsca. No i ma bardzo, ale to bardzo wygodny materac.
Wybór materaca wydaje się niby taką błahostką, no bo co, materac po prostu sobie jakiś trzeba wziąć, tak? Ale jak zaczęłam się kłaść i testować różne te materace, okazało się, że niektóre pasują mi mniej, a niektóre pasują mi bardziej. No i w końcu zdecydowałam się na jeden. Podłoga, która była w moim poprzednim pokoju i była brązowa, zupełnie mi się nie podobała. Dlatego Iza wybrała mi dwie propozycje, które były trochę jaśniejsze niż tamta. W końcu zdecydowałam się jednak na tą. Jest jaśniutka, dlatego tak naprawdę każdy mebel i wszystko do niej pasuje. Dzięki projektantom na szczęście mam dużo miejsca na przechowywanie swoich rzeczy. Kolejna szafa, bo mam jeszcze jedną oprócz tamtych w środku, jest tutaj. I nie dość, że jest, jest tu wieszak, to jeszcze półki. Także chyba nie będzie problemu z przechowywaniem rzeczy. Kolejnym świetnym bajerem w tym pokoju są też światła, które mogę sterować z telefonu. No właśnie. Dzięki Simon Go Control mam tutaj wszystkie światła i gniazdka w moim pokoju i mogę je sobie dowolnie zapalać, na przykład tu na górze. I też straszyć znajomych, jak tu przyjdą. A zobaczcie tę sztuczkę. Mhm. I mogę zmieniać kolor. Łazienka chyba przeszła najbardziej gruntowną przemianę. No bo zmieniło się tu ustawienie prawie wszystkich rzeczy. Na przykład umywalka stąd została przesunięta tutaj. No i tutaj ta toaleta była troszkę bardziej w tą stronę, a tu była szafka szara, no i nie było oczywiście tego wgłębienia w ścianie. No a teraz moje stanowisko do makijażu, które wcześniej wyglądało tak, że sobie siedziałam na toalecie zamkniętej i tu miałam szafkę z lustrem, jest zastąpione toaletką. Za co jestem mega wdzięczna projektantom. Mam też drugie lustro, wreszcie jakieś porządne, bo w poprzednim pokoju jedyne lustro, jakie miałam, to te, które sama przykleiłam do ściany i były to małe kwadraciki. No i to też jest ze światełkiem. A teraz kabina prysznicowa. Ona jest spora, bo projektanci wykorzystali jak najwięcej miejsca się da, także mam tutaj mega swobodę. No i na dodatek mam deszczownicę, której wcześniej nie miałam.
Aha, jakbyście nie zauważyli, to motywem dominującym w moim pokoju jest koło. Mam nawet ułożony wzór <laughs> kolisty z kafelków. Aha, i ta brzydka, szara zasłona, która wcześniej osłaniała tamto miejsce, teraz została zastąpiona eleganckimi drzwiami. I są nawet miejsca na ręczniki. No ale całego charakteru tej łazience nadaje tapeta, która została własnoręcznie zaprojektowana przez Gizę. Podsumowując łazienkę, uważam, że zrobiło się w niej zdecydowanie więcej miejsca, a poza tym zrobiła się zdecydowanie bardziej funkcjonalna. No bo nie dość, że doszły mi tutaj nowe elementy, których wcześniej nie było, a które były mega potrzebne, no to te, które już były wcześniej, zostały powiększone, na przykład kabina prysznicowa. No i jak Wam się podoba? Ja jestem mega zadowolona, zupełnie spełnił wszystkie moje oczekiwania. A Wy napiszcie mi w komentarzach, żebym poznała Waszą opinię. A co do tego, czy spełniłam wszystkie warunki mamy, no z tym już będzie trochę ciężej, bo nie, nie spełniłam tych warunków i lepiej siedźcie cicho i jej nie przypominajcie, błagam Was, bo, bo wtedy będę miała przechlapane.